Kolejna barwa na naszym koncie, tym razem kolor czerwony, czerwony jak serce i czerwony jak kola, korale, koloru koralowego. Mam nadzieję, że powiedziałem to dobrze. Fire Moths, szanowni państwo. Mamy dwa X-y, tym razem niebieskie. Oprócz błękitnego nieba nic mi dzisiaj nie potrzeba. Oprócz błękitnego nieba nic mi dzisiaj nie potrzeba. Oprócz błękitnego nieba nic mi dzisiaj nie potrzeba. Fire Moths prezentują kolekcję kolorów Anno Domini dwa tysiące dwadzieścia pięć. Żółty, niebieski, czerwony, niebieski jak niebo. Kolejny kształt wyświetlony na niebie. Co to będzie? Co tym razem? Co oznacza tajemnicza litera A? Posłuchajmy.
Szanowni Państwo, wielkie brawa. Fire Moths i kolekcja kolorów, letnia kolekcja kolorów zaprezentowana.